Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj żartowałam. Mam po prostu swoje kigurumi i chciałam się pochwalić, moja mama mi kiedyś kupiła i teraz mam takie z uszkami i mam jeszcze ogon, ale tylko chciałam się pochwalić, że mam i że jest słodkie i że jest zimno znowu w Danii, więc no co, trzeba nosić, co? Dobra, przychodzę dzisiaj do Was z TBR-em na październik ze względu na to, że wyszło parę nowych książek, które chciałabym przeczytać. I parę oczywiście książek, które po prostu muszę przeczytać, bo zaraz się zdenerwuję. Więc nie będę już bezsensownie gadać, tylko zacznę. Pierwszą książką to jest książka, o której mówię, że zacznę już 55 razy, czyli Most Dusz. Most Dusz, trzeci tom opowieści tej historii o Cassidy Blake. Ja je zaczynam dzisiaj, mało mnie to obchodzi. Zaczynam to dzisiaj i ja to dzisiaj, no dzisiaj nie skończę, ale zacznę i mam nadzieję, że skończę to jak najwcześniej, bo dzięki temu, że ja to skończę, to będę miała jakby kolejną serię odhaczoną, a bardzo mi się podoba ta seria i mam wszystkie trzy tomy łącznie, w sensie wszystkie trzy tomy, dwa są w Polsce, jeden jest tutaj, więc sobie Mosty Dusz czytam i mam nadzieję, że mi się będzie podobał. A teraz tak, o książkach, o których chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to są książki, które jakby zaczęłam tą serię i lecę już serię po prostu jeden po jednym i są to przygody Herkulesa Poirot Agaty Christie. Jak wiecie, parę już przeczytałam, bo nawet jedno mogę Wam pokazać, przeczytałam ABC, przeczytałam Morderstwo w Orient Expressie, przeczytałam już pierwszy, czyli Tajemnicza historia w Styles. Przeczytałam jeszcze, wczoraj skończyłam kolejny, czyli Holendry. No nie pamiętam tych tytułów, słuchajcie. A, przeczytałam wczoraj Morderstwo Rogera Ackroyda. I dzisiaj zaczęłam kolejną książkę, czyli Wielką Czwórkę. Bo tak, pierwszy tom to jest właśnie Tajemnicza historia w Styles. Drugi tom to jest Śmierć na jakichś linach czy czymś i ja tego nie mam, bo nie ma tego na Legimi. Trzecia to jest właśnie Morderstwo Rogera Ackroyda. Czwarta to jest Wielka Czwórka. Piąta dalej to jest Zagadka Błękitnego Ekspresu. I teraz tak, Wielka Czwórka, jak na razie z tego co zrozumiałam, opowiada o historię o Wielkiej Czwórce, czyli przychodzi do Herkulesa Poirot, jestem na trzecim rozdziale. Przychodzi do Herkulesa Poirot pewien mężczyzna i mówi mu, że Wielka Czwórka, Wielka Czwórka, Wielka Czwórka, Wielka Czwórka i tylko tyle opowiada. Potem opowiada, kto jest kto z tej Wielkiej Czwórki, że jedynka to tam ktoś tam, dwójka to na pewno kobieta, trójka to coś tam i tak dalej. Ale jak na razie tylko tyle wiem. Nie wiem, co się tam jeszcze będzie działo.
Dalej właśnie piąty, czyli kolejną również na moim TBR-ze, czyli Zagadka Błękitnego Ekspresu. Jest również na Legimi, więc będę czytać. Potem, o ile się nie mylę, teraz już nie jestem przekonana kolejności. Potem jest chyba Rendezvous ze śmiercią, które również tutaj mam. Rendezvous ze śmiercią. Siódme jest Morderstwo w Orient Expressie, ale już mam to przeczytane. Nie wiem, co jest potem, ale tak, potem chcę przeczytać również. Oczywiście będę to czytała w historii chronologicznej, ale nie wiem, co jest chronologicznie po czym. Mamy Rendezvous właśnie, Wielką Czwórkę, Zagadkę Błękitnego Ekspresu, Rendezvous ze śmiercią, które mi się wydaje, że są po kolei. Potem mamy, nie jestem już przekonana, jak to idzie, potem mam tutaj wpisane 12 prac Herkulesa Poirot. Nie wiem, o czym to, nie, ja w ogóle nie wiem, o czym te książki są, po prostu chcę przeczytać wszystkie książki z tych po prostu Herkulesów Poirot. Wiem, że nie przeczytam wszystkich, bo obawiam się, że wszystkich na Legimi nie ma, jest ich bardzo dużo. I dlatego je słucham sobie teraz. Ale no, na pewno chcę przeczytać wszystkie, które są na Legimi i wtedy postaram się Wam zrobić odcinek, nawet jak nie będę miała tam dwóch czy trzech. Potem mamy Morderstwo na polu golfowym, które jest podobno w miarę w porządku. Dużo też o tym nie wiem, pewnie się ktoś umrze na polu golfowym, więc <laughs> tyle mogę wywnioskować z tytułu. I to jest już tyle, tylko tyle jeszcze mi zostało z tych, które są na Legimi, o ile się nie Nie, jeszcze jest jedna. Po pogrzebie. Z Herkulesem Poirot. Nie wiem, co jest dalej. W ogóle niestety na Legimi to jest tak średnio zrobione, bo to jest trochę tutaj jest źle to ułożone w tym katalogu i czasami jak wpiszecie właśnie Herkules Poirot, to wyskoczy Wam masę, a czasami jak wpiszecie Herkules Poirot, to tam tylko połowę, albo po Agacie Christie możecie szukać, ale to no, ogólnie średnio działa. Na przykład Morderstwo w Orient Expressie nie jest podpisane pod Herkulesa Poirot w tej na Legimie, a jakby w Morderstwo w Orient Expressie jest Herkules Poirot. Dobra, dalej mamy książkę, którą będę czytała na moim czytniczku, czyli jak widzicie dalej go trzymam w opakowaniu. Dawno na nim nic nie czytałam. A, jeszcze zanim przejdę do tego. Te wszystkie książki z Herkulesem Poirot będą na osobnym filmie. Będę robiła film reading vloga, którego właśnie zaraz zacznę, zaraz jak skończę to nagrywać, gdzie będę Wam po prostu opowiadała, jak będę kończyła jedno, będę czytała drugie, to będę do Was przychodziła z małymi, króciutkimi update'ami czytelniczymi, bo trochę o tych książkach nie ma aż tyle do powiedzenia, więc na ich temat możecie spotkać inny reading vlog, więc możecie czekać. Dalej mamy właśnie tą książkę z mojego czytniczka i jest to Niepowstrzymani. Niepowstrzymani to jest, słuchajcie, kolejna książka Harariego. Ja myślałam, że ma tylko 3, a ma właśnie chyba 3 i to.
I Niepowstrzymani to jest właśnie książka, którą chciałabym teraz w najbliższym czasie przeczytać, ze względu na to, że to jest książka ilustrowana. To jest ilustrowane i w sumie dużo o tym nie wiem. Chciałam zacząć, ale jeszcze mi się nie udało. Może mi się uda to znaleźć na szybko. Poczekajcie. Znalazłam. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda na moim czytniku. Będę to czytała na czytniku ze względu na to, że te książki są w ogóle bardzo ładnie ilustrowane, chociaż tego nie widać aż na czytniku tak dobrze, bo w ogóle to jest ładniej chyba jak patrzyłam na to, jak to wygląda na telefonie, to chyba wyglądało to lepiej, ale będę sobie czytała to, bo to jest po prostu zwykła historia kolejna dotycząca chyba ludzi. To jest chyba od... A ja wiem. Bardzo krótka jest na pewno i ma tylko 130 stron, więc na spokojnie myślę, że przez to przejdę, ale już się rozgadam na ten temat. Więc tak, tą książkę już przewracam wam. Tak więc tą książkę na pewno będę chciała przeczytać, bo wtedy przeczytam też 21 lekcji na XXI wiek i po prostu zamiast robić serią, to zrobię to o autorze, bo wtedy też zahaczę o tą książkę, bo ona nie jest z serii, ale też jest jakby Harariego, więc jestem ciekawa. Jak wiecie, ja jestem całkiem, całkiem lubię Harariego i lubię jego książki, mnie wciągają. Dobra. Dalej mamy Była sobie rzeka, czyli trzecia i ostatnia książka Diane Setterfield, której jeszcze nie przeczytałam. I miałabym wtedy całą autorkę trochę już tak, wiecie, fix, bo ona ma tylko te trzy książki. I jak wiecie, jestem wielką fanką 13 opowieści. Podobała mi się także Czarne skrzydła czasu, więc jakby nie wiem, czemu jeszcze nie przeczytałam Była sobie rzeka. Jest bardzo ładnie wydana i jest w audiobooku, więc już nawet nie wiem, na co ja czekam, więc sobie wpisuję w październiku jako do przeczytania. I dalej mam już ostatnią książkę, czyli książkę numer 10 i to jest książka, która się pokrywa razem z TBR-em na jesień, czyli Przysługa dla Czarnoksiężnika, ze względu na to, że chciałabym być znowu na bieżąco z serią. Pewnie o niej będzie w jakimś reading vlogu, bo nie będę robiła sobie innej książki na temat tej serii, bo ta seria nie jest jeszcze zakończona, więc no. A chciałabym jakby być na bieżąco i wiecie, i ten. No i zobaczymy, jak mi pójdzie to wszystko. Mam nadzieję, że mi pójdzie. Najbardziej w sumie chcę, żeby to przeczytać. To jest na razie mnie tak dobija, że ja jeszcze tego nie przeczytałam. Że na pewno dzisiaj się za to zabiorę. Dzisiaj teraz siadam i to czytam, więc na pewno już mi pójdzie troszkę, troszkę Troszkę lepiej, szczególnie, że ona jest fajnie wydana i ma tutaj takie mapki, a zresztą ja bardzo lubię poprzednie, oba tomy moim zdaniem były świetne. Zresztą to jest chyba jedyna seria Victorii Schwab, której jestem serio na bieżąco, bo no nie licząc tej książki, wtedy bym ją skończyła, bo jak wiecie, Mroczniejszy odcień magii jestem na drugim tomie i już utknęłam i zapomniałam już, co się działo w tym drugim tomie, więc musiałam zacząć go od początku. Jak wiecie, w Adilaru jestem gdzieś tak w połowie w ogóle książki, bo jeszcze nie ruszyłam. No, w ogóle Mroczniejszej krypty też nie ruszyłam, bo stoi papierowo sobie na moim półeczce. Dobra. Ach, gadam już teraz głupoty. Słuchajcie, no, więc możecie teraz czekać na najbliższy reading vlog dotyczący wszystkich części, wszystkich książek Herkulesa Poirot i, znaczy może nie wszystkich, bo nie wiem, jak długi ten reading vlog będzie, bo mogę Wam zdradzić krótkie plany, że jak teraz wy to widzicie, jest 27, 28 października, znaczy września, a ja drugiego, czyli teraz jest środa, a w niedzielę przyszłą wyjeżdżam do Kopenhagi, więc pewnie ten vlog będzie taki trochę właśnie z Kopenhagi, bo jadę tam na wolontariat, więc możecie niedługo się spodziewać reading vloga właśnie z Kopenhagi, połączonego z tymi Herkulesami Poirot. No, a ja może jeszcze trochę tego wcisnę, ale wątpię. Dobra, ja teraz już lecę. Mam nadzieję, że Wam się film podobał i możecie Wy mi napisać, co Wy chcecie przeczytać w październiku i słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się ten zastój czytelniczy już zszedł ze mnie, bo może jeszcze Wielką Czwórkę przeczytam dzisiaj, bo to ma tylko 6 godzin audiobook, a ja go dzisiaj zaczęłam, więc i słucham na przyspieszeniu 2.0, więc to mi 3 godziny zajmie. I wróciłam do diamentowej wyszywanki. I jest zimno na dworze, więc chodzę w kigurumi, polecam. Dobra, kończę, bo już gadam głupoty. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!